Cześć Wam wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak się malować i to będzie makijaż bardzo lekki i to będzie makijaż do szkoły. Ja maluję się już od bardzo, bardzo dawna i jestem w tym bardzo, bardzo doświadczona, pomimo tego, że mam dopiero trzynaście lat. Przepraszam, ale teraz będę patrzyła się... Będę patrzyła się w tą stronę, bo tu mam lusterko. I tak. Więc... Ja nie będę ściągać okularów, bo bez okularów wyglądam źle, więc będę nakładała mój makijaż z okularami. Użyję na sam początek takiego, ja nie wiem, czy wy go widzicie. No i ja po, chyba przesunęłam kamerę, o przepraszam. Ja nie wiem, czy wy go widzicie. Po prostu no, no nie mam pojęcia, czy wy go widzicie, ale on jest taki, o. Okej, no ja go nałożę, bo wiecie, tak się profesjonalnie nakłada. Tak na rękę. A, dam jeszcze trochę. Wiecie, to, no to jest taka dość mała ilość tego, no ale... Teraz mi, y, ja sobie kupiłam taki pędzelek, taki diamentowy. Właśnie teraz sobie go zamoczę. A zapomniałam o jednej rzeczy powiedzieć, że to jest krem numer dwa. Teraz zamaczam sobie pędzel w tym pudrze. Jeszcze raz. Tak, to jest mój pędzel, to jest najlepiej po prostu rozprowadzony puder. I teraz sobie go trochę tak roz-, rozmisiam go, żeby był przyjemniejszy. I uwaga, nakładam. Wiecie co, ja sobie na sekundę dosłownie podniosę te okulary. I właśnie tak to rozkładają tacy, wiecie, tacy makijażyści, tacy... Tacy, tacy, wiecie, no, tacy, wiecie jacy, no. Jeszcze tu patrzę, czy sobie czegoś nierówno czasami nie dałam. Ale nie, wszystko, wszystko jest równo. Jeszcze moment. Ściągnę jednak te okulary. Wszystko jest równiusieńko. Wiecie, szyję zawsze trzeba pociągnąć. Pędzelek. Wszystko jest już yy, bardzo dobrze rozłożone. Tutaj trochę mi na ręce spłynęło tego, no ale też jest wszystko ok. Ja to, ja to zmyję chusteczką, o w ten sposób.
Jak mówiłam, no ja jestem profesjonalistką, więc wszystko jest idealnie rozłożone. Teraz nałożę sobie drugi fluid. E, drugi fluid i ten jest taki też fajny. Nie wiem, czy go widzicie. To jest numer akurat y, chyba dziesięć. Nie wiem, no tutaj po prostu piszę jakieś... Tu piszę tak, tu piszę S P F dziesięć, no tak tu piszę. No, więc myślę, że to chodzi o numer, ale wiecie co, ponieważ mój pędzelek jakiś taki dziwny się zrobił, chyba jednak y, za mało tego dałam, y, bo nigdy się taki nie robił. E, więc ja sobie nałożę tego y, trochę tu na rękę, a tylko trochę, bo nie możemy oczywiście przesadzać, bo wiecie, no kosmetyki nie są za darmo, więc nałożyłam tylko tyle. Tylko tyle nałożyłam. Ja sobie to teraz wezmę tak o. Tak, wiecie, tak hop, tak hop i tak hop. To jest najprofesjonalniejsze, bo też właśnie mówią, że tym pędzelkiem to też nie jest tak najlepiej sobie to wszystko nakładać. Więc wiecie, jeżeli macie jakieś ogólnie pytania co do tego, to zadawajcie w komentarzach, bo ja wam na wszystko odpowiem, bo wiecie co? Oka- Trochę to wklepę, ale nie pędzelkiem, bo pędzelkiem mi się nie chce, tylko o! Tak wiecie sobie wklepę, no jasne, przecież tak jest najlepiej wklepywać. Mam taki puder i używam, również robię mieszankę, bo jak widzicie ten kolor, który mam teraz na twarzy, zrobił się bardzo naturalny. Więc mam jeszcze takie dwa pudry, nie wiem, czy wy je widzicie. I je też zmieszam, tylko że jeden się właśnie skruszył, ale to się nic nie dzieje. Normalnie. Więc tak, m, przynajmniej ta pani kosmetyczka, do której chodziłam, to wstępuję do takiej kosmetyczki i ona zawsze mnie wymaluje do tej szkoły. Ja sobie to tak zamaczam. I pani kosmetyczka właśnie zawsze robi tak. Wiecie co, mnie to trochę zabolało, chyba nie trafiłam sobie w dobrą kość. O, wypadł mi pędzelek, a to się nic nie dzieje. No i robimy teraz takie ruchy. Skruszył mi się strasznie. O, to tak, żeby on się nie wysypał. To ja wam to tak pokażę. No i ja go tak już w sumie używam, ale nie używam. Tak wiecie. Na przemian. Aha, no i oczywiście na czoło daję tylko ten, ten jasny puder, bo czoło nie może być yy, takie ciemne. Jezu, zgubiłam zatyczkę. A nie, już ją znalazłam. Teraz bierzemy się za oczy, bo słuchajcie, moje oczy wymagają tak dużej pielęgnacji, że ja nie mogę.
Więc ja nie nakładam na niego dużo rzeczy, tylko nałożę sobie na niego kilka rzeczy. Fluid, jeszcze inny. Taki z pompeczką. I to jest taki fluid matujący jedynka. On jest dość ciemny. Ja go zawsze używam jako takiego, wiecie, do powiek. Więc sobie go tu tak, o. Jego tyle tylko biorę, bo tyle mi na jedną powiekę wystarczy. I ja to zbieram tak palcem. I sobie zamykam jedno oko, tak o, przytrzymuję palcem, żeby mi nie uciekło.
Boż, kuźwa.
Dobrze, więc mój makijaż jest skończony i przepraszam za takie coś, bo w ogóle miejsce na aparat mi się skończyło i ponieważ ja noszę okulary, to aż tak bardzo tego nie widać. Ale ogólnie mi się podobają takie smoky eyes. I ja bardzo dziękuję, że mnie oglądaliście i do widzenia. Pa!